Zapraszam teraz doktora Sławomira Ozdyka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Drodzy dziennikarze uśmiechniętej Polski. Nasze życie, wasze także, za chwilę bardzo się zmieni. czterdzieści dziewięć punktów migracyjnych w moim okręgu wyborczym numer cztery będą w Bydgoszczy, w Toruniu, we Włocławku. Zmieni totalnie wasze życie. Ci ludzie, nielegalni imigranci, stręczeni nam przez tych, którzy ich do Europy ściągają. Bo nowy pakt migracyjny to jest nic innego, jak rozesłanie po Europie, w których tych ludzi jeszcze nie ma, tych, których na przykład Niemcy przyjąć już nie mogą. Nie na darmo Niemcy zamknęły granice, nie na darmo Niemcy zawiesiły Schengen, nie na darmo Niemcy chcą nam ich tutaj wysłać. czterdzieści dziewięć punktów migracyjnych to jest początek naszego końca. Ci ludzie nie będą mieszkali w tych czterdziestu dziewięciu miejscowościach. Oni wzorem Europy Zachodniej zostaną rozprowadzeni po całej Polsce, w tym w Polsce powiatowej. I wówczas wzorem Niemiec, wzorem Szwecji, wzorem Francji całkowicie zmienią się stosunki społeczne w tych malutkich miejscowościach. Będziemy wzorem Niemiec tworzyli na przykład milicje obywatelskie, które będą pilnowały, tak milicje obywatelskie, które będą pilnowały drogi dzieci z domu do szkoły i ze szkoły do domu. Nauczyciele będą musieli się nauczyć, że jeżeli dzieci nie będą w klasie piętnaście minut po rozpoczęciu zajęć, a rodzice tego nie zgłosili, to nauczyciele wówczas będą musieli natychmiast zawiadamiać policję, która te drogi z domu do szkoły będą, będzie sprawdzać. Zmieni się stosunki, które będą panowały na waszych osiedlach. Zaczniecie montować kraty w oknach, żaluzje antywłamaniowe, podwyższać płoty, zakładać alarm wizualny. Będziecie dzwonić do takich firm jak moja i prosić nas o pomoc. To wszystko będzie się działo tylko i dlatego, że pozwalamy sobie na to, na co sobie pozwalamy. Nie będzie, nie, wasze żony i dzieci nie będą mogły spokojnie chodzić po ulicach, gdyż kobieta, która nie nosi, nie jest zakwestionowana, nie nosi burki, jak twierdzą ci, którzy do nas przybywają, sama prosi się o gwałt. To wszystko nastąpi szybciej niż sądzimy. Czy jesteśmy na to przygotowani? Czy mamy dostatecznie wyszkolonych, wyszkolonych funkcjonariuszy albo dostateczną ich ilość? Nie, nie mamy. Zaczną się poważne kłopoty. Wasze nieruchomości w miejscach, w których powstaną ośrodki, kontenerowe miasteczka dla imigrantów, zaczną tracić na wartości wzorem Europy Zachodniej.
Czy w Polsce będzie tak samo jak w Szwecji, iż dzień bez zamachu bombowego będzie dniem straconym? Oczywiście, że tak. Gdyż jak pokazują salafici w Wielkiej Brytanii, za pośrednictwem lewackich partii politycznych będą wchodzili w system partyjny także w Polsce. A potem, po zwycięstwie, będą wyciągali palec do góry i wzorem ISIS pokazywali, że nie ma Boga ponad Allaha. Będą powstawały organizacje typu Islam, partie islamskie i organizacje, które utożsamiają się tylko i wyłącznie z radykalnym salafickim islamem. To wszystko nas, szanowni państwo, będzie spotykać. Sądzicie, że nasza chata ze skraja, że nas to nie dotyczy. Nie, szanowni państwo, powiem wam, czym powoli staje się Polska. Z jednej strony będziemy mieli, bo konflikt na Ukrainie w jakiejś formie będzie zakończony, będziemy mieli straumatyzowanych z syndromem stresu pobojowego banderowskich bojowców, z drugiej przyślą nam subsaharyjczyków, a w środku będzie rozbrojony Polin. A my nie jesteśmy do tego kompletnie przygotowani. Polska ma mniej broni palnej, obywatele w Polsce, niż na Białorusi. A na Ukrainie minimum piętnaście milionów sztuk broni palnej w rękach prywatnych. Dlaczego nikt w Polsce nie mówi o tym, że komisarze brukselscy są zatrwożeni przemytem broni z Ukrainy do Europy Zachodniej, do krajów skandynawskich, do krajów Beneluxu? Dlaczego o tym nie mówicie? Dlaczego nie mówicie o tym, że klany motorowe, Hell Angels, Banditos przemycają na potęgę broń również do Polski? A czym wy się będziecie bronić? Jedyną obroną waszą będzie to, co napiszecie na Twitterze, ale tu też dopadnie was mowa nienawiści, szanowni państwo. Zmienia się nasze życie, ale to są konsekwencje naszych elekcyjnych wyborów. I my w trakcie kampanii pana posła Brauna będziemy chcieli również o tym zagrożeniu bezpieczeństwa państwa, bo jak wspomniała pani Marta Czech, masowa, niekontrolowana migracja ludzi obcych nam kulturowo, ludzi nas nienawidzących następuje. Radykalizacja tych zmian będzie potężna. W tym roku w Berlinie na Sylwestra nie mieliśmy tylko do czynienia z walkami na fajerwerki pomiędzy migrantami a policją. W tym roku na Sylwestra używano masowo bomb kulowych. W tym roku masowo ostrzeliwano balkony i mieszkania. Płonęły mieszkania, płonęły domy. To było robione celowo. Dlaczego? Ano dlatego, że kaganiec poprawności politycznej zabrania niemieckim policjantom działać stanowczo.
A ci młodzi ludzie, którzy do nas przybywają, nie szanują państw, w których rządzi słabość. I na sam koniec, szanowni państwo, do tych ludzi nie dociera siła argumentów. Do tych ludzi dociera tylko i wyłącznie argument siły. Dziękuję bardzo.